Jesteśmy w przepięknym miejscu, dość urokliwym, na zamku w Ujeździe, który bardzo często znany jest pod nazwą Krzyżtopór.
Mhm.
Skąd ta nazwa?
Otóż tę nazwę można wytłumaczyć niejako podwójnie. Albo od imienia Krzysztof, od Krzysztofa Ossolińskiego i w XVII wieku zamek nazywany był po łacinie Christophora, więc najpierw pisano Krzyżtopór przez szy, albo od dwóch elementów, które znajdują się na frontonie bramy wjazdowej. Z lewej strony krzyż, symbol przekonań religijnych fundatora tego zamku, Krzysztofa Ossolińskiego, a z prawej strony jego rodowy herb topór.
Podobno Krzysztof Ossoliński, aby mógł zrealizować swoje plany budowy tego zamku, wydał olbrzymie pieniądze i podobno ten zamek był bardzo nowoczesny jak na ówczesne czasy.
Mhm.
Miał system wentylacyjny, system grzewczy.
Tak, no. Krzysztof Ossoliński zajmował się dostawami wojennymi dla polskiej armii. I na dostawach wojskowych dorobił się ogromnej fortuny i dzięki temu właściwie było go stać na to, żeby sfinansować budowę tak pięknego pałacu w fortecy, bo tak nazywany jest Krzyżtopór, jest pałac w fortecy. Ogrzewany był systemem kominkowym, było to pomyślane bardzo sprytnie. W dolnych kondygnacjach znajdowały się bardzo duże kominki, w których palono, oczywiście opalano je drewnem. Ciepłe powietrze, unosząc się do góry przewodem kominowym, wchodziło w te grodzie w ściany, rozchodząc się do pomieszczeń, gdzie kominków nie było, w taki sposób je ogrzewano. Natomiast latem, tak jak dziś, przewodami kominowymi z góry dostawało się do środka chłodne powietrze, które rozchodziło się tym całym systemem wentylacyjnym, kominkowym, w taki sposób wentylując po prostu te pomieszczenia. Taka XVII-wieczna klimatyzacja, można powiedzieć.
Zamek miał podobno tyle okien, ile dni w roku. Zresztą te powiązania z porami roku, miesiącami są jeszcze większe, nie tylko z dniami.
Mhm. Nie tylko właśnie z dniami, jest tego, to jest jak gdyby zamek miał układ architektoniczny kalendarza. Wszystkie jego elementy mają swoje odpowiedniki tej symboliki właśnie roku kalendarzowego. Według pomysłu Krzysztofa Ossolińskiego zamek Krzyżtopór miał posiadać tyle okien, ile mamy dni w roku, czyli 365 i jedno okno, które było przewidziane na rok przestępny, które było ponoć zamurowywane na 4 lata, a kiedy był rok przestępny, to je z powrotem odkuwano i to okno było. Miało być na zamku 52 pokoje, tyle ile mamy tygodni. 12 dużych sal, tyle ile miesięcy. Na początku i na końcu każdego zamkowego skrzydła jest po jednej baszcie, które nie pełniły funkcji obronnych, a funkcje dekoracyjne. Chodziło po prostu o to, żeby te monotonne skrzydła, długie, urozmaicić. I mają one symbolizować nam kwartały albo pory roku, jak kto woli. W końcu doszliśmy do wejść na zamek. Na zamku miało być tych wejść 7, tyle ile mamy dni w tygodniu. Zamek ma jakby swoje drugie oblicze i są to jego, prawda, piwnice, które kryją swoje tajemnice. Być może i do dziś. Jest legenda, która opowiada, że ten zamek miał być połączony z gniazdem rodowym Ossolińskich, z miejscowością Osolin, gdzie również był zamek rodowy Ossolińskich, zamek renesansowy, który niestety do naszych czasów nie przetrwał nawet w takiej formie jak Krzyżtopór. Legenda opowiada, że jaśnie panowie, jeżeli im się znudziło podróżowanie powozami z Ujazdu do Osolina i kiedy chcieli, żeby nikt ich nie widział, to czasami latem wysypywali tunel cukrem, który był bajecznie drogi przecież, prawda? To był towar luksusowy z pierwszej półki. No i po prostu tym tunelem konie zaprzęgano w sanie i wozili się z Ujazdu do Osolina. W XVII wieku tutaj mieszkały konie, słychać było rżenie koni, stukot końskich kopyt, ale to jest prawda. Nie były to jednak takie zwykłe stajnie, jak moglibyśmy przypuszczać, dlatego że były one urządzone z ogromnym przepychem i rozmysłem. Mianowicie w tych wnękach po mojej lewej stronie zamontowane były kryształowe lustra, które miały za zadanie oświetlać wnętrza tych pomieszczeń w taki sposób, że światło słoneczne od strony dziedzińca wpadało otworami okiennymi, odbijało się od luster i oświetlało wnętrze stajni. Ponadto konie jadały tutaj z białych marmurowych żłobów. I to też nie jest tylko zamkowa legenda, dlatego że kilka lat temu na jednej z aukcji, bodajże w Szwecji, sprzedano na licytacji właśnie taki żłób pochodzący z krzyżtoporskich stajni. Miejsce, w którym jesteśmy, jest szczególne z kilku względów. Ta część pałacu została wybudowana na wzór rzymskiego Koloseum. Jest to świadome nawiązanie do architektury antycznej. Krzysztof Ossoliński wielokrotnie wyjeżdżał do Włoch, gdzie napatrzył się, prawda, na piękne budowle. Pewnie również i na pewno widział Koloseum rzymskie i postanowił, że centralna część zamku Krzyżtopór będzie przypominać rzymskie Koloseum. Mianowicie wymyślił, żeby w tym miejscu drzewo genealogiczne, które zostało tutaj stworzone, zamienił w architektoniczną scenę, którą wkomponował w elewację pałacu. Wyglądało to następująco. Wysoko w tych otworach czwórlistnych I kondygnację niżej w tych okrągłych wnękach w XVII wieku znajdowały się malowane medaliony. Medaliony malowane techniką fresku na tynku, czyli podobizny twarzy tych 40 osób, którym tutaj poświęcono szczególne miejsce. Pod spodem widzimy prostokątne wnęki. W tych wnękach były poustawiane figury rzeźbione w brązie, które przedstawiały mężczyzn jako rzymskich rycerzy konno, w rzymskich zbrojach w pełnym rynsztunku, natomiast kobiety były przedstawiane w XVII-wiecznych sukniach, prawda, z jakimś przedstawieniem alegorycznym w dłoni, także musiało to wyglądać naprawdę niesamowicie. Natomiast pod spodem trzeci element tego drzewa genealogicznego to są napisy. Wędrując po ruinach zamku, podróż zaczęliśmy przed bramą główną, a w chwili obecnej znajdujemy się już w północnej części zamku, w miejscu, które szwedzki rysownik, szwedzki wojskowy nazwał bardzo ładnie po łacinie Cisterna Profundissima, czyli studnia bardzo głęboka. Dlatego, że tutaj znajdowała się i do tej pory, jak widać, znajduje się zamkowe źródło. Źródło czystej, źródlanej wody, która nadawała się do picia i do wszystkich innych potrzeb, jakie wynikały, prawda, tutaj z zamieszkiwania na tym zamku. No i po prostu wybudowano zamek w taki sposób, żeby źródło znalazło się w środku, dzięki czemu na przykład w czasie oblężenia nie można było tej wody w jakikolwiek sposób odciąć, ani pozbawić jej po prostu obrońców, mieszkańców tego zamku. Pompowano wodę rurami do góry na drugie piętro ośmiobocznej wieży, w której znajdowało się słynne krzyżtoporskie akwarium. Dlatego, że Krzysztof Ossoliński również chciał, żeby na zamku znajdowało się akwarium, w którym pływały egzotyczne rybki. I kiedy się było w tym pokoju w wieży pod spodem, patrzyło się do góry, to nad głową był szklany sufit, po którym pływały egzotyczne rybki.
Wspomniał pan o legendach, ale każdy szanujący się zamek musi mieć białą damę i musi mieć duchy, więc nie może być inaczej w Krzyżtoporze.
No tak. <laughs> No oczywiście, że tak. Niektórzy nawet wynajmują, korzystają z usług duchów, prawda? My na zamku nie musimy korzystać z takich usług, dlatego że mamy białą damę i czarnego rycerza. Tą białą damą ma być druga żona Krzysztofa Baldwina Ossolińskiego, syna fundatora, hrabianka Teresa Tarło, również herbu Topór. Zmarła bezpotomnie. I legenda opowiada, że ci małżonkowie czasami, kiedy spełnia księżyca, kiedy nad zamkiem snują się mgły, pojawiają się na murach zamkowych. Krzysztof jako czarny rycerz, dosiadający czarnego rumaka i towarzyszy mu jego żona, ta biała dama Teresa Tarło, i obydwoje pilnują właśnie tutaj swojego prezentu ślubnego.